Fragment z Ewangelii Świętego Jana, 10 rozdział. Jezus powiedział: ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz daje życie swoje za owce. Te słowa Jezusa są dla nas nieustannym rachunkiem sumienia. Oczywiście, słysząc słowo pasterz, to jacy mają być pasterze, to myślimy o papieżu, o biskupie, o naszym kapłanie, to znaczy naszym proboszczu. I jest w tym racja, bo Jezus w pierwszej kolejności mówi do apostołów. Niemniej jednak w wymiarze duchowym my wszyscy jakoś jesteśmy pasterzami, bo mamy różne odpowiedzialności w naszym życiu, czy to w pracy, czy w rodzinie, czy w konkretnej wspólnocie. Jakoś jesteśmy pasterzami, to znaczy opiekunami dla naszych bliźnich. Patrząc na Jezusa, to jak On jest pasterzem, zapytajmy samych siebie, czy o mnie można powiedzieć, że jak On, ja jestem dobry dla innych? Troszczę się o bliźniego? Nie zawsze nam się to udaje. Jezus, dobry pasterz, jest w pewnym sensie sędzią naszych serc. Ważne jest nasze obdarzanie miłością bliźniego, na ile tylko potrafimy. Wszyscy chcą mieć wspaniałych pasterzy, gorliwych kapłanów, dobrych nauczycieli, kompetentnych lekarzy, zatroskanych rodziców, przyjaciół, do których mogą przyjść o każdej porze dnia i nocy. A sami gdzie jesteśmy w tej kolejce? Maryja pełna troski, Matka, jest z nami, jak była z uczniami Jezusa. Uczy nas trwać przy Panu. Dziś w uroczystość świętego Stanisława, biskupa i męczennika, głównego patrona Polski, spójrzmy na jego oddanie, na jego pasterzowanie. Jakże ważne jest bycie dla ludzi dobrym pasterzem, co dba, co ratuje, a nie niszczy w imię egoizmu, pychy, co jest tym dbającym o drugiego, a nie o swoją pozycję, o władzę, o siebie. Święty Stanisław, biskup i męczennik, konkretnie zwraca uwagę na błędy królewskiego życia. Popatrzmy na niego i zobaczmy, że jest to znak dla nas. Człowiek, który troszczy się O owce, o lud, który jest powierzony przywódcom rządzącym. Maryjo, Królowo Polski, Królowo Męczenników, prowadź nas, pomagaj, byśmy byli coraz bardziej dojrzali w przeżywaniu naszej drogi wiary.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami Teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.